Dzień dobry, dzisiaj jesteśmy z panią Ewą Kliszewską, menedżerką Pomorskiego Inkubatora Kultury i chcielibyśmy zadać pani kilka pytań na temat tej inicjatywy. Może zacznijmy od tego, czym w ogóle jest Pomorski Inkubator Kultury.
Dobrze, dzień dobry, witam wszystkich i kilka słów, czym jest Pomorski Inkubator Kultury. Pomorski Inkubator Kultury jest miejscem, w którym artyści mogą tworzyć, mogą znaleźć swoją przestrzeń do działania. Jest miejscem, które powstało w odpowiedzi na sytuację, z którą wszyscy się mierzymy w Polsce i na świecie przez ostatni przeszło rok. I zdajemy sobie sprawę z tego, że wielu artystów straciło możliwość pracy, straciło możliwość pracy zarobkowej przede wszystkim i twórczej jednocześnie. I inkubator jest miejscem, w którym oni mogą znaleźć przestrzeń do działania, mogą znaleźć narzędzia niezbędne do pracy i mogą też znaleźć wsparcie takie mentoringowe związane z tym, jak odnaleźć się w świecie art biznesu.
Dobrze, jako taki artysta, jak mogę do Państwa się zgłosić? Czy istnieje jakiś telefon, jakiś Facebook?
Tak, oczywiście. Najłatwiej zgłosić się do nas przez stronę internetową, strona www.pik.pomorskie.pl i tam wypełnić formularz, kliknąć aplikuj, tam wyświetli się kilka pytań. Część będzie bardzo łatwych, dotycząca tego na przykład w jakiej dziedzinie sztuki się działa, bo zgłaszać się do nas mogą artyści z przeróżnych dziedzin. A część będzie tych pytań dotyczyć tego, jakie dzieło chciałbyś stworzyć i co do tej pory już w swoim życiu zrobiłeś.
Te linki prawdopodobnie będą w opisie filmiku, więc spokojnie, jeżeli ktoś was chce dołączyć, na pewno zapraszamy. Ja mam przy okazji pytanie, czy jest jakiś wymagany poziom, jaki artyści muszą posiadać, żeby do Państwa się dostać?
Tak, jest to taki ogólny wymóg, z jednej strony ogólny, z drugiej strony dość precyzyjny. Jest to przedsięwzięcie dla artystów zawodowych, czyli dla osób, które sztukę wykonują jako swój zawód, dla osób, które utrzymują się z tej właśnie dziedziny działalności człowieka. Nas nie interesuje, czy ktoś skończył wyższą uczelnię, czy to jest ASP, czy Akademia Teatralna, czy jakakolwiek inna. Nas interesuje to, czy dany kandydat, wykonując swoje dzieła, czy to plastyczne, czy teatralne, czy choreograficzne, czy filmowe, czy po prostu na tym zarabiał, mówiąc krótko.
To muszą być jakieś duże sumy, czy po prostu jak ktoś, kto siedział kiedyś, znaczy, ciężko mi powiedzieć, ale czy musi być jakaś konkretna suma, czy każdy, kto kiedykolwiek...
Mhm. Nie, to nie musi być konkretna suma. Zdajemy sobie sprawę z tego, że część artystów przed COVID-em utrzymywała się zupełnie. Części jest to po prostu jakiś dodatek, jest to jakby nie jakaś ogromna kwota, za którą możemy się utrzymać. Jasne jest też, że są artyści, którzy dopiero są na początku swojej drogi i ta ich praca zarobkowa była, powiedzmy, jeszcze dość niewielka.
Czy młodzi artyści, tacy faktycznie początkujący, mają okazję się przebić? Czy istnieje jakiś limit osób, które możecie Państwo przyjąć pod swoje skrzydła?
My oczywiście zapraszamy wszystkich młodych artystów, szczególnie tych, którzy mają już pierwsze doświadczenia za sobą. Jeśli chodzi o limit, limit oczywiście istnieje, ale nie jest on w żaden sposób twardy i jasno zaznaczony. Jest to uzależnione od tego, z jakich dziedzin artyści się do nas zgłoszą, ponieważ inaczej funkcjonują osoby, które malują, zajmują się ceramiką, rzeźbą, inaczej funkcjonują osoby, które zajmują się tańcem, teatrem, filmem, fotografią i w zależności od tego, jakie osoby do nas się zgłoszą, czy też muzyką, <laughs> prawda, my musimy odpowiednio dopasować do ich potrzeb dostępność sal, dostępność narzędzi, sprzętu, więc ten limit jest zależny od ilości osób, które się zgłoszą. Natomiast ten limit to nie jest 3 czy 5, tylko rozmawiamy w okolicach grupy osób 20, może przeszło 20, może nawet 30, w zależności od tego, jakie potrzeby zgłoszą osoby aplikujące.
Czy wszystkie te dzieła, które Państwa członkowie stworzyli, są normalnie do zobaczenia przez widzów takich jak ja? Czy to jednak jest zamknięte?
Będą oczywiście, <laughs> tak. Inkubator Kultury jest inicjatywą, która powstaje, która tak naprawdę stawia pierwsze kroki. Otrzymaliśmy wsparcie od portu lotniczego Gdańsk imienia Lecha Wałęsy. Naszym patronem jest marszałek województwa pomorskiego Mieczysław Struk. I ta inicjatywa rusza. U nas zaczynają teraz pracę pierwsi artyści. Ich pierwsze prace, mamy nadzieję, będą gotowe w czerwcu bieżącego roku, czyli tak naprawdę już niebawem. I naszym celem, poza udostępnieniem miejsca pracy i poza wsparciem takim biznesowym, jest też tworzenie wystaw i pokazów. I oczywiście, jak to na wystawach i pokazach, chcemy, żeby byli tutaj widzowie prawdziwi, na żywo, mimo tego, że sprawdzamy opcję tworzenia galerii wiralowych, to jednak ten widz na żywo jest najważniejszy i będziemy z pewnością zapraszać wszystkie osoby zainteresowane, mam nadzieję już od czerwca.
Idea takiego inkubatora, który pomaga się rozwijać artystom, jest czymś nowym? Czy takie rzeczy istniały już wcześniej w Polsce albo na Zachodzie?
Sama idea jest znana, samo to słowo inkubator dla mnie jest znane, to znaczy inkubator nie jako sprzęt medyczny, ale już w takiej formie ekonomicznej. Jest mi znany i pewnie wielu osobom od inkubatorów przedsiębiorczości, które istnieją przy uczelniach wyższych. Natomiast taki inkubator artystyczny, takie miejsce pracy i wsparcia artystów jest zaczerpnięte z zachodu. Natomiast w Polsce myślę, że jest to jedna z pierwszych inicjatyw.
Więc skąd wziął się ten pomysł na zrobienie czegoś takiego? Czy obejrzeliście jakiś film, czy słyszeliście o takich zachodnich projektach, czy to może coś skądś w ogóle innego?
Idea wzięła się z doświadczeń, jakie ma za sobą nasza dyrektor artystyczna Marzena Gawrysiak, która zawsze opowiadała właśnie o tym, co zobaczyła na zachodzie, na zachodnich uczelniach artystycznych. Tam na przykład artyści, osoby studiujące powiedzmy na takim odpowiedniku naszej ASP, mają takie karty magnetyczne, klucze do wejścia do pracowni i mogą skorzystać z nich o każdej porze dnia i nocy, bez względu na to, czy jest to pracownia, w której się maluje, czy jest to pracownia, gdzie jest ciężki sprzęt, gdzie są dłuta pneumatyczne, gdzie są piece do wypalania. Po prostu taki student może tam wejść w każdej chwili, wtedy kiedy potrzebuje, może skorzystać z narzędzi, które są i może tworzyć. I to jest taka chyba, to jest taki najważniejszy element działalności inkubatora, że nie musimy się zamknąć w godzinach od 8 do 15 czy od 16 do 20. Jeżeli artyści z Pomorza chcą przyjechać na cały weekend, chcą nocować tutaj w Gdańsku, we Wrzeszczu, żeby ten proces twórczy był dłuższy, to jak najbardziej jest to możliwe.
Rozumiem, że w Zachodzie to troszeczkę inaczej niż u nas w Polsce, więc jak udało się od tego marzenia, tego właśnie podejrzenia tego działania na Zachodzie, udało się dojść do tego, że w Polsce też mamy taki ośrodek?
Ta droga trwała około roku. Dokładnie rok temu Stowarzyszenie Teatru Znak i Gdańska Szkoła Artystyczna wraz z innymi podmiotami zorganizowała taką konferencję, spotkanie SOS dla kultury.
I z tego spotkania, kiedy rok temu artyści, różne instytucje związane ze sztuką byli kompletnie bezradni. Nie wiedzieliśmy jeszcze, jak sobie poradzić z sytuacją, która nas spotkała. I od tamtej pory toczyły się rozmowy, toczyły się twórcze takie spierania się, jak pomóc tym artystom. Nie tylko tym, którzy są w instytucjach państwowych, ale mamy przecież gro artystów niezależnych, artystów działających na własny rachunek, bez etatów, bez stałego miejsca pracy, tylko tworzących na konkretne zlecenia. I z tego po wielu, wielu próbach znalezienia złotego środka powstała idea właśnie tego inkubatora, który nie daje, jak to się mówi tak potocznie, nie daje ryby, tylko daje wędkę. My nie dajemy stypendiów, my nie jesteśmy w stanie wręczyć artystom pieniędzy, które mogą spożytkować na życie. My możemy ułatwić im pracę, my możemy stworzyć im miejsce pracy, udzielić narzędzi, pomóc w takiej sferze właśnie mentoringowej, czyli to, z czym artyści często mają problem, bo tworzą, skupiają się na swoim działaniu. A teraz, żeby dobrze funkcjonować, żeby móc zarabiać po prostu na swoim działaniu, potrzebujemy marketingu, potrzebujemy działań internetowych, potrzebujemy wiedzy z zakresu troszkę takiej prawnej, na przykład jak prowadzić fundację, stowarzyszenie, własną działalność gospodarczą w tej dziedzinie artystycznej, jak pozyskiwać środki na działalność. To jest ta strefa, w której my jesteśmy w stanie pomóc i zapraszamy wszystkich artystów, którzy są zainteresowani rozwojem też z tej strony.
Wydaje się Pani, że Wasza inicjatywa jest pionierem i teraz takie będą pojawiały się co chwilę gdzieś w Polsce?
Ja myślę, że te inicjatywy podobne już się pojawiają, ponieważ rok tkwimy w trudnym położeniu i artyści są ludźmi, którzy nie lubią siedzieć z założonymi rękami i zapewne w innych miejscach Polski, być może w innych częściach Europy też dzieją się rzeczy, które mają uruchomić artystów. Natomiast tutaj na Pomorzu myślę, że jesteśmy taką inicjatywą największą.
Czy ma Pani jeszcze coś do dodania, jakiś luźny pomysł albo jakieś dobre słowo dla wszystkich artystów lub zaproszenie dla nich do Waszej inicjatywy?
Tak, ja chciałabym zaprosić wszystkich artystów z województwa pomorskiego do udziału w Pomorskim Inkubatorze Kultury, do tego, aby spotkali się z nami, do tego, aby powiedzieli o swoich potrzebach i do tego, żeby zaczęli tworzyć dzieła w ramach inkubatora. Wszystko jest możliwe. My zawsze pytamy, czego Wam potrzeba, co jeszcze możemy zrobić. I dla tych, którzy wahają się, czy na pewno jest to miejsce dla Was, to powiem tak, to jest miejsce dla Was, zawsze możecie to sprawdzić, możemy zawsze o tym porozmawiać. Dla przykładu mogę podać kilka osób, które już zdecydowały się na działanie z nami. Działa z nami Teatr 3,5 z Dzierzgonia, działa z nami Teatr Tańca Enza ze Słupska, działają z nami tancerze, malarze, osoby zajmujące się ceramiką z Trójmiasta i okolic. Dlatego serdecznie zapraszamy, zawsze można znaleźć jakiś pomysł do realizacji i rozwoju.
Zatem chyba bardzo Pani dziękujemy. Mam nadzieję, że jako Neptun TV jeszcze kiedyś zajrzymy do Pomorskiego Inkubatora Kultury i jeszcze raz o Państwu opowiemy.
Ja serdecznie zapraszam. Może w momencie, kiedy już będziemy w troszkę lepszej sytuacji pandemicznej, będę mogła zaprosić Państwa po prostu fizycznie tutaj do nas, żeby zobaczyć te przestrzenie, a może już zobaczyć dzieła naszych artystów.
Zatem jeszcze raz bardzo dziękuję Pani. Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.